Lego na przestrzeni lat wypuściło masę kalendarzy adwentowych z LEGO, ale jest jedna seria, której LEGO nadal nie uwzględniło, tworząc właśnie te kalendarze. Mowa oczywiście tutaj o serii LEGO Ninjago. Uważam, że jest to bardzo dziwna decyzja ze strony firmy LEGO, bo seria ta cieszy się naprawdę ogromnym zainteresowaniem ze sporą ilością fanów, więc właśnie na taki kalendarz byłoby sporo chętnych. No cóż, ich strata, a ja mam w sumie trzeci rok zabawy, tworząc mój własny customowy kalendarz, o którym będzie też w tym odcinku mowa. Zanim zaczniemy jednak, chciałbym powiedzieć, że poza zabawą często była też to walka z czasem w moim przypadku, żeby udostępnić na Instagramie wam moje dzieła. Z moim jakże świetnym rozplanowaniem czasu, zawsze każdą konstrukcją czy też minifigurkę robiłem w ten sam dzień, co miałaby się pojawić, pomimo że plan na kalendarz miałem już gotowy w sumie dłużej i mogłem to zrobić znacznie szybciej. Tworzyłem to zazwyczaj w godzinach wieczornych, dlatego też zdarzało się, że w dany dzień nie wyrobiłem po prostu z czasem i nie pojawił się dany dzień w danym dniu kalendarza. Ale no dobra, jeśli obserwowaliście mnie na Instagramie, to dobrze wiecie, jak to wyglądało. Jeszcze dodam tylko, że na ogół ja z konstrukcjami nie wybiegam nie wiadomo jak wielkimi, bądź nie wiadomo jak wielkimi pod względem ilości elementów, tylko staram się po prostu trzymać takich standardowych norm, które w kalendarzu adwentowym obowiązują. Więc co, bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy. Dzień pierwszy i tutaj jest najprostszy zawsze wybór, bo dnia pierwszego zawsze daję po prostu minifigurkę, tak samo jak w sumie reszta kalendarzy też uwzględnia właśnie minifigurkę w dniu pierwszym. No i ja tutaj postanowiłem, żeby wrzucić po prostu Lloyda z jego stroju Mech Pilot, właśnie z tego 2024 roku. Myślę, że wybór był taki oczywisty i tak samo jak w kalendarzach adwentowych będą tutaj się pojawiały minifigurki w strojach świątecznych, a także w strojach zwykłych, żeby zachować ten bilans, tak też jak w pozostałych kalendarzach. No a tutaj taki oto zwykły Lloyd z włoskami, z bandanką. No i dodatkowo dałem mu po prostu snowboard, żeby mógł sobie na czymś pojeździć. Dzień drugi i tutaj musiałem już zastosować konstrukcję i zbudowałem taką oto po prostu mini konstrukcję. Jest to śnieżna platforma, na której dodałem trochę elementów lodu, a na środku znajduje się stojak, w którym znajdziemy po prostu kulę, która ma symbolizować źródło mocy lodu. Także taki zimowy, właśnie świąteczny, no ale bardziej zimowy po prostu charakter konstrukcji. Myślę, że wyszło całkiem spoko. Jestem zadowolony, jak to wyszło, w szczególności te elementy lodu po prostu, które tak jakby uciekają z tej kuli z dwóch stron. Dzień trzeci i tutaj kolejna konstrukcja, mini konstrukcja tak w zasadzie. I tak samo jak w zwykłych kalendarzach adwentowych LEGO pojawiają się konstrukcje nawiązujące do danej serii LEGO, a także konstrukcje po prostu, które nawiązują do danej serii LEGO, ale nie nawiązują już do chociażby filmu czy też serialu, z którą są one związane. No a w tym przypadku jest to po prostu nawiązanie do serialu, czyli jest to Buggy Arina. Jeśli nie poznajecie, to ten oto zestaw, który wam się teraz wyświetla. I myślę, że udało się mi go odwzorować dobrze, w szczególności jestem szczęśliwy, jak wyszły te Granatowe coś z po prostu tyłu, a także ta kotwiczka, która znajduje się na łańcuchu z tyłu. Z tego jestem tutaj najbardziej dumny. Ten przód może nie wyszedł mi jakoś perfekcyjnie, ale i tak jestem z niego zadowolony. I właśnie to był dzień trzeci. No jak mówiłem, to po prostu jest odwołanie konstrukcyjne do serialu, a poprzednia konstrukcja była po prostu konstrukcją odwołującą się do Ninjago, ale nie mającą nic wspólnego z serialem. Dzień czwarty i wracamy do minifigurki. Tutaj przygotowałem świąteczną Niję i jest to takie oto wydanie świąteczne o niej, gdzie po prostu użyłem granatowych nóżek, do tego dodałem tors nowiutki, bo z kalendarza LEGO Star Wars od Lei i myślę, że taki po prostu niebieski tutaj pasował fajnie. Aczkolwiek myślę, że gdyby był jakiś taki troszeczkę jaśniejszy niebieski swetra, to pasowałby po prostu bardziej, bo jednak od niej nie jest niebieski kolor, tylko jasno-niebieski. No a tak to główka i włoski, które już dobrze znacie, no i dodatkowo jako akcesoria dałem jej po prostu jakieś tam świąteczne smakołyki. Dzień piąty i na ten dzień przygotowałem kolejną mini konstrukcję nawiązującą do serialu i jeśli już to poznacie, to brawa dla was. Jest to Dojo Cienia Wilczej Maski, czyli zestaw z marcowej fali zestawów Ninjago Powstanie Smoków i pamiętam tutaj, że to był już pierwszy kryzys przy konstrukcji, była godzina 23 coś i no po prostu już się starałem z tym jak najbardziej, żeby się wyrobić w czasie i upublicznić to 5 grudnia. No i się udało. Z konstrukcji również jestem zadowolony, jak to wyszło, żeby odzwierciedlić po prostu ten wielki zestaw w tak małej skali. Co wy o tym sądzicie? Oczywiście dajcie mi też w komentarzach. No i tutaj jeszcze porównanie do zestawu, gdyby ktoś nie pamiętał, jak wygląda sam zestaw. Dzień szósty, czyli Mikołajki i tak jak kojarzycie pewnie w każdym kalendarzu adwentowym LEGO, któregoś dnia pojawia się konstrukcja bałwanka. A jak nie w każdym kalendarzu, to przynajmniej w większości, bo ja tam w sumie się tak nie znam, ale w tych kalendarzach, co ja miałem, zawsze był jakiś bałwan. Także nie mogło być inaczej i również musiałem jakiegoś zbudować, tak jak w sumie co roku. No i tym razem padł wybór na bałwanka Zane'a, bo po prostu pasowało mi to idealnie. Użyłem tutaj białych nóżek, białego torsu i białej główki, bez żadnych nadruków. No i dodatkowo dodałem białą zbroję i maskę od Zane'a ze sezonu pierwszego Ninjago Powstanie Smoków i przez to wyszedł naprawdę ciekawy bałwanek Zane. I dodatkowo zbudowałem oczywiście podstawkę, gdzie umieściłem jeden shuriken, drugi trzymał sobie Zane, no i z tego właśnie jednego shurikena też odchodził kawałek lodu i trochę więcej tego lodu było z tyłu, no ale wy tego tutaj nie zobaczycie. Dzień siódmy tutaj musiałem zrobić coś ciekawego i był to świąteczny Raju, a dokładnie renifer Raju. I w zeszłym roku zrobiłem Raju też świątecznego, ale uważam, że był to taki troszeczkę naciągany z mojej strony Raju, bo dodałem mu trochę zasp śnieżnych na grzbiet i skrzydła i pomiędzy skrzydłami jakby zrobiłem lampki. No i to nie miałoby za bardzo wielkiego sensu istnieć w formie po prostu smoczka LEGO oficjalnego w kalendarzu, ale taki już świąteczny renifer Raju jak najbardziej, bo to wystarczy nanieść już nadruki na to No i co? No i myślę, że fajnie wyszedł, widać, że jest to renifer. Jak widzicie, są zarysowane oczywiście też kopytka, czerwono nos renifer też został uwzględniony, oczy zostawiłem zielone, no i dodałem też ciemnobrązowe akcenty. Dzień ósmy, czyli konstrukcja nawiązująca do Ninjago, ale nie do serialu i przed wami taki oto stojak na po prostu akcesoria naszych wilczych wojowników. No i co, tutaj po prostu zrobiłem stojak na te szpony, żeby je sobie można było zaczepić z dwóch stron. No i jeszcze stojak na od nich maskę. Zapomniałem tutaj dodać jakiegoś akcesorium, żeby trzymać jeszcze zbroję, tą co mają oczywiście wilcze wojowniki. No ale no cóż, no zapomniałem, więc to jest bez tego, ale myślę, że sam po prostu tutaj pomysł na to był jak najbardziej trafny i myślę, że mogłoby się na spokojnie to pojawić w oficjalnym kalendarzu. Dzień dziewiąty i tutaj miałem mega zabawę tworząc to, bo <laughs> też to była walka z czasem, ale co prawda bawiło mnie same konstruowanie tego smoka i jak pewnie się domyślacie, jest to Smoczy Mistrz Egalt. Tutaj się wam wyświetla zestaw, jeśli ktoś nie pamięta. No i jest to konstrukcja już w zasadzie też odwołująca się do serialu, no bo Egalta znamy dobrze z drugiego sezonu. No i co, no myślę, że wyszedł fajnie, zdecydowanie jestem zadowolony, jak wyszły tego wąsy i kapelusz, że to się udało zgrać. No i dodałem oczywiście czerwony element tam po środku, żeby odzwierciedlić tą jego szatę. No i także zakończenie skrzydeł. Nie jestem zadowolony co prawda z kończyn, jak one wyszły, ale myślę, że nie umiałem nic tutaj zrobić, nic lepszego, więc jest jak jest, jestem z tego po prostu połowicznie zadowolony w ten może oto sposób. No i czy dostrzegacie coś tutaj niepokojącego? Dajcie znać mi w komentarzu, bo no nie zorientowałem się przy tworzeniu tego i dopiero ktoś mnie w komentarzach na Instagramie tego uświadomił. Dzień 10 i z niego jestem bardzo zadowolony, jeśli chodzi o minifigurkę, bo prezentuje ona Jaya świątecznego, ale jak już widzicie zapewne po szaliku nie jest to nasz dobry Jay, którego znaliśmy, tylko już Evil Jay z drugiego sezonu, no i w sumie trzeciego też, Ninjago Powstanie Smoków. No i tutaj użyłem zwykłych wosków i buzi Jaya, dodałem ten czarny szalik od Nocnego Łowcy z Lego Dreams i myślę, że on tutaj pasuje idealnie, bo zamiast użyć jakiegoś zwykłego szalika świątecznego, użyłem tego mrocznego i myślę, że to może fajnie symbolizować jego zmianą w złą postać. No a jako tors użyłem odwróconego torsu świątecznego swetra z Lego City tam z któregoś roku kalendarza adwentowego. No i również dodałem bordowe nóżki, tak jak w przypadku Nii, a jako wyposażenie dałem naszemu Jayowi pada do gier, no bo jak każdy wie, Jay pomimo, że jest zły, i tak w sumie lubi grać w gry. Dzień 11, no to jak zawsze w każdym kalendarzu adwentowym musi się znaleźć ta jedna nudna konstrukcja. No i w tym przypadku są to prezenty świąteczne, no bo co innego, to myślę, że w każdym kalendarzu jest po prostu taki najnudniejszy element, którego nikogo nie bawi, no ale jednak jeżeli chcecie jakiś tam zrobić wystrój świąteczny w mieście, to takie prezenty jak najbardziej są ok.
No więc co, tutaj takie stworzyłem i mamy trzy rodzaje prezentów. Jeden dla Zane'a, największy, no bo jednak Zane potrzebuje trochę więcej atencji w nowym Ninjago. Drugi dla Lloyda, no bo czemu by nie w sumie. No i trzeci dla Arina, chociaż on nie zasłużył, bo jak wiemy jest jakimś tam złolem. Dzień 12 i rozpoczynamy zabawę z mini konstrukcjami na poważnie, bo tutaj się naprawdę przyłożyłem. I tutaj nie wiem, czy zdążyłem w czasie, czy też nie, ale wiem, że na pewno była tutaj walka o ten czas. Zbudowałem pierwszą część mini areny turniejowej i jestem z tego bardzo zadowolony, jak to wyszło w mini skali, ale nie jest to wszystko, bo jest to dopiero część pierwsza, więc tutaj zestawu jeszcze do porównania wam nie pokazuję. Także co, zapraszam was na kolejny dzień. Dzień 13, czyli kolejny dzień z mini konstrukcją i jest tutaj druga część naszej areny turniejowej. Udało się mi zbudować na następny dzień kolejną część, no i są to pozostałe dwa segmenty, żeby połączyć je z tamtą z poprzedniego dnia. No i tutaj w sumie widzicie efekt, jak to się prezentuje po połączeniu, a także zestaw, jak to się prezentuje, tak po prostu porównując to do siebie i jestem zadowolony, jak to wyszło. No może na tej bocznej konstrukcji jednej mogłem się bardziej postarać, ale tak biorąc pod uwagę tą miniskalę, też chciałem zachować mniejszą liczbę elementów już, bo w sumie dnia 12 troszeczkę poleciałem. Także myślę, że wyszło to całkiem dobrze na ilość elementów. Co wy znowu sądzicie? Dajcie znać mi w komentarzu. Dzień 14 i wracamy do minifigurki. Tym razem przygotowałem świąteczną Wyldfyre i jak widzicie jest to pani elf Wyldfyre. Dałem jej portowe zwykłe nóżki, tors od elfa z tam jakiejś serii kolekcjonerskiej i dodałem po prostu zielone ręce, żeby matchingowało to z samym torsem. No i główka i włoski Wyldfyre z sezonu pierwszego, bo w sumie tej z drugiego sezonu nie posiadam, aczkolwiek ta z tego pierwszego sezonu ma ten fajny złoty element w włosach, który tak może się kojarzyć z gwiazdką świąteczną. No jako wyposażenie dałem jej dwa ostrza, dwie katany w kolorach świątecznych, no bo jak wiemy, Wyldfyre ma taki ostry charakter, no a są te katany w takich świątecznych kolorach, bo raczej każdemu się święta kojarzą z kolorem czerwonym, zielonym i białym, chyba że tylko mi, nie wiem, ale przynajmniej mi się tak kojarzy. No i dzień 15 i z niego również jestem zadowolony, jak to wyszło. Jest to konstrukcja odwołująca się do świąt w Ninjago, ale nie do samego serialu. I jest to taki oto świąteczny stojak na The Gong of Shattering. I nie wiem nadal, jak to na polskie przetłumaczyć, czy po prostu gong z trzaskobrotu, czy jakoś inaczej to ma po prostu przetłumaczoną nazwą. Ja się trzymię tam nazwy angielskiej. No i co do konstrukcji, jest to po prostu drewniany stojak z elementami liści, co ma też symbolizować wieniec adwentowy, tak powiedzmy. Mam nadzieję, że to widzicie, o co mi chodziło. No i na środku znajduje się ten przepiękny, nadrukowany element tarczy, który ma właśnie przedstawiać ten gong. Dzień 16 i tutaj stworzyłem perłę przeznaczenia i jest to ta nowa perła, nowa w sumie z pierwszego sezonu Ninjago Powstanie Smoków. Ten zestaw tam wyścig z czasem, też tutaj go widzicie do porównania. No i co, no sama konstrukcja raczej prosta, tutaj nie miałem żadnych problemów, żeby ją zbudować, tylko sam fakt, że budowałem ją bardziej pod wieczór, bo miałem zajęty dzień wtedy, pamiętam, no to po prostu sprawiło, że konstrukcja pojawia się później, ale tak poza tym zdążyłem na spokojnie z jej stworzeniem i myślę, że wyszło całkiem fajnie, aczkolwiek miejsce do sterowania, nie jestem z tego za bardzo zadowolony, też tam pisałem z Kubą, którego też zachęcam, żebyście obserwowali, no to tam pisaliśmy właśnie, że szło to inaczej rozwiązać i faktycznie dałoby radę to inaczej, jak teraz na to patrzą, ale robiłem to z pamięci i w mojej głowie ta perła wyglądała troszeczkę inaczej, więc ja tutaj kierowałem się pamięcią, jak ten zestaw wyglądał. No i co? Myślę, że wyszedł naprawdę fajnie. Dzień 17 minifigurka, jak również muszę uwzględnić dobre i też złe postacie, no i padło na Lorda Rasa w tym kalendarzu adwentowym, bo myślę, że on jest takim teraz charakterystycznym złoczyńcą ninja w tym nowym Ninjago. No i tak on się prezentuje. Początkowy zamysł był tutaj, żeby stworzyć Lorda Rasa jako Mikołaja, więc dałbym mu wtedy zwykły strój Mikołaja, dodał czerwony naramiennik i główkę Lorda Rasa z sezonu drugiego, drugiej części z turnieju źródeł. No i tylko ta główka stanowiła problem, bo jej nie miałem, a pomysł z różowymi akcentami u góry mi się nie za bardzo podobał, więc postanowiłem, że użyję zwykłej figurki z drugiego sezonu, a dodam mu świąteczną broń w zamian i myślę, że wyszła ona naprawdę fajnie. Jak mówiłem, uwzględniałem tutaj te trzy kolory, które mi się ze świętami kojarzą. Jest to ten czerwony, biały i zielony, no i również złote akcenty, bo one też są fajnym wykończeniem. Dzień 18 i tutaj przygotowałem taką oto miłą konstrukcję kominka, w którym pali się ogień. Tak ona się prezentuje, no nie ma tutaj żadnych szałów, ale jestem zadowolony z tej kratki na dole, którą udało się mi uwzględnić, no i ten płomyk za tym. No i co, nawiązuję to do Ninjago w ten oto sposób, że na tym kominku są ustawione cztery mikrofigurki, które mają symbolizować naszych ninja, Kaja, Jaya, Zena oraz Kola. No i byłbym bardziej z tego zadowolony, gdyby te mikrofigurki miały te nadrukowane elementy, tak jak to miało miejsce w chociażby tym nowym turniejowym mieście, gdzie pojawia się Kai, czy też rynku miejskim, gdzie był Jay i Cole. Wtedy by to wyglądało no zdecydowanie lepiej, ale jeden, nie mam ich, dwa, nie ma Zejna, więc nie pasowałoby to do wszystkich, więc postanowiłem użyć zwykłych mikrofigurek bez żadnych nadruków. Dzień 19 i tutaj przygotowałem mini konstrukcję przedstawiającą Mecha Cola z serialu drugiego sezonu Ninjago Powstanie Smoków. Tutaj pojawia się Wam zestaw, tak on się prezentował, no jest to po prostu największy mech z Ninjago, więc tutaj tą konstrukcją również postarałem się zbudować wysoką, uwzględnić jak najwięcej detali, które szło. No i myślę, że wyszło to naprawdę fajnie, ale z tą konstrukcją nie zdążyłem w czasie, był to 19 grudnia, byłem wtedy na wycieczce szkolnej, więc no nie miałem czasu, żeby to zbudować. Jak mówiłem, szybciej nic nie przygotowywałem, tylko każdy dzień coś na bieżąco. No tutaj nie udało się mi, więc to wrzuciłem 20 grudnia, a dodatek z 20 grudnia wrzuciłem 21, takie oto mała zamianka. No i co, no myślę, że ta konstrukcja tutaj tego mecha wyszła spoko, w szczególności jestem zadowolony z tego ostrza, głowy oraz tych skrzydeł, które ma na plecach. Dzień 20 musiałem tutaj uwzględnić coś fajnego, bo były to moje urodziny i padło na minifigurkę świątecznego Zane'a. Jak widzicie, jest to Zane w jego stroju mech pilot, ale dodałem mu mega uśmiechniętą twarz, no i dodatkowo czerwony szalik i czapkę Mikołaja, więc myślę, że można to podliczyć jako połowicznie świąteczną minifigurkę.
No i jak mówiłem, ona po prostu ten dodatek wrzuciłem 21 grudnia na mojego Instagrama, ale zaliczyłbym to pod tego 20, no bo jednak było to tylko kilka minut po północy, także koniec końców myślę, że się z tym wyrobiłem i wyszło naprawdę spoko. Dzień 21 i mini konstrukcja nawiązująca do serialu, jak i zestawów. Jest to smoczyca źródła ruchu, jeśli nie jesteście w stanie powiedzieć. Tutaj wam się wyświetla zestaw. A co do konstrukcji, jestem mega zadowolony, jak ona wyszła. No nie wiem, starałem się jak najbardziej i myślę, że mi to się udało. Głowa odwzorowana, złota szczęka, czerwona góra, złote rogi, bardzo masywne. Co prawda ten kark trochę taki cieniutki, no i ogólnie sam smok bardzo mały, ale no, bo jednak zestaw jest masywny i smoczyca sama w sobie też była masywna, no ale to jest mini konstrukcja, tak? Tutaj <laughs> musiałem się trzymać małej skali, ale też skrzydła, jestem z nich bardzo zadowolony, bo tutaj użycie tych czerwonych, płomiennych w zasadzie elementów z Lego Chima nadawało się po prostu idealnie i myślę, że to tutaj w sumie robi największą robotę. Dzień 22 i tutaj postanowiłem zbudować mini konstrukcję świątyni Smoczego Kamienia i tak ona się prezentuje w mojej mikroskali i myślę, że wyszła ona naprawdę dobrze, aczkolwiek myślę, że no zabrakło mi tutaj tych zielonych akcentów, które na samym zestawie się pojawiają, przez co no nie wygląda to aż tak bardzo ładnie jak sam wielki zestaw, ale jestem i tak zadowolony, że wyszedł mi ten wodospad, ten korzeń, który tam idzie bokiem, no i to drzewko, że to są po prostu takie też detale, które fajnie mi wyszły. Także tak to się prezentowało i tutaj jeszcze oczywiście do porównania zestawik Wam wrzucam. Dzień 23 i tutaj musiałem zbudować choinkę, bo jest to kolejny nieodłączny element kalendarzy adwentowych z LEGO. Również zawsze któregoś dnia ona się pojawia. No i nie mogło być tutaj inaczej, również musiałem taką uwzględnić. Choinka u mnie zazwyczaj co roku jest taka sama, no może tam zmieniam jakieś małe detale na tej choince, ale główną zmianą jest wykończenie u góry. No i zazwyczaj to był jakiś tam shuriken z początku, później dałem coś innego. No i w tym roku no nie za bardzo wiedziałem, co dać, chciałem coś dać charakterystycznego. No i wtedy dał Mr. Klockowski swojego posta, gdzie użył tego oto elementu z mechów żywiołów z drugiego sezonu, w sumie styczniowej fali zestawów na ten rok. No i właśnie ten oto element mi się spodobał jako wykończenie. Napisałem, czy mogę użyć, zgodził się, więc bardzo za to dziękuję, jeśli to oglądasz. No i jeszcze ja was zachęcam, żebyście wpadli do jego na profil, bo on również tworzył jego własny kalendarz. Też myślę, że mega mu to wyszło, więc zachęcam, żeby wpaść, zobaczyć jego wersję. No i co? Pozdro dla was, pozdro dla Mr. Klockowski. 24 grudnia, czyli też 24 dzień kalendarza mojego customowego z LEGO Ninjago. No i tutaj przygotowałem Mikołaja Kaja. Jak nie wypalił mi pomysł z Mikołajem Rasem, tak Kaj tutaj jak najbardziej wypalił. No i do jego budowy wykorzystałem zwykłe nóżki i tors od świętego Mikołaja. Dodałem dolną zbroję, część maski w sumie też od Kaja ze sezonu pierwszego Ninjago Powstanie Smoków. Dałem jej też główkę od tej samej minifigurki. No i jako wykończenie u góry dałem białą część maski od Zane'a ze sezonu pierwszego Ninjago Powstanie Smoków, żeby to pasowało jak czapka Mikołaja, tylko w wersji maski.
Myślę, że fajnie to wyszło, a jako broń dałem mu taką oto katanę złożoną z białej części na dole, no i czerwonego ostrza u góry. Więc co, myślę, że fajnie to wyszło, takie zwieńczenie całego kalendarza w postaci minifigurki bardzo świątecznej. Podsumowując, tak prezentował się mój tegoroczny pomysł na kalendarz adwentowy z LEGO Ninjago. Który dodatek Wam się najbardziej spodobał? Dajcie znać mi w komentarzu, a także czy zakupilibyście taki oto kalendarz adwentowy, bo to jest według mnie najważniejsze pytanie. Też czy udało mi się zmieścić w tych normach, o których mówiłem, takiego przeciętnego kalendarza adwentowego, które LEGO by wypuściło. No to wszystko dajcie mi znać w komentarzu, chętnie się zapoznam z Waszą opinią. A dopóki LEGO nie weźmie sprawy w swoje ręce i nie stworzy takiego kalendarza z LEGO Ninjago, u mnie co roku będę tworzył właśnie taki oto kalendarz z moimi nowymi pomysłami, nowymi odsłonami. Także co, miejmy nadzieję, że wrócicie za rok na kolejną odsłonę kalendarza adwentowego LEGO Ninjago w moim wykonaniu. Na razie.